Witajcie, witajcie opcją numer 1. Oto przesłanie dla Was. Posłużę się dzisiaj kartami Tarota i aż trzema wyroczniami. Będą to bardzo nietypowe wyrocznie. Pierwsza to Wild Goddess Oracle. Druga to wyrocznia Zen Koan, czyli wyrocznia paradoksalnych buddyjskich sformułowań, zagadek, czyli Zen Koan Oracle. Mądrość buddyjska w paradoksalnej formie. I trzecią wyrocznią będzie Sufi Wisdom Oracle. Bardzo też piękna wyrocznia. I oczywiście do tego dołożymy karty Tarota, a na samym końcu wyciągnę dla Was przypadkową sentencję od Osho, którego uwielbiam. Okej, zaczynajmy więc. Jakie macie przesłanie? Karta, którą wybraliście, w sensie zdjęcie, które wybraliście, obiekt, który wybraliście, pokazuje osobę, kobietę, która chce żyć w sposób niezwykły, tajemniczy. Chce dodać sobie i życiu blasku. Jej twarz niknie gdzieś, chowa się w tych połaciach tkanin, które na siebie nałożyła. I nie wiadomo, gdzie się kończy, a gdzie zaczyna jej ciało. Te faktury są bardzo ciekawe. A co mówią karty? Zanim przejdę do rzeczy, zapalę troszeczkę szałwi białej, aby oczyścić przestrzeń. Tak, niech się tli, niech się tli szałwia. Jeszcze więcej szałwi. Okej. Co mówią wasze karty, kochani? Pierwsza karta z wyroczni Sufich mówi coś takiego. Zwolnij, aby się zrelaksować. Przerwij, aby cieszyć się pięknem wokół siebie. Druga karta z tej wyroczni Zen, Koan, mówi coś takiego. Jest to paradoksalne stwierdzenie, nad którym trzeba się zastanowić i każdy może je rozumieć na swój sposób. Mówi tak. Mądrzy nie starają się przybyć. Mądrzy nie starają się przybyć. A ta karta z tej wyroczni Wild Oracle mówi: Jesteście podróżnikami przez życie. To karta podróżnika. Więc jak to rozumieć? Jesteście podróżnikami, ale karta obok mówi, mądrzy nie starają się przybyć. Co to oznacza? Zatem podróżnik mówi tak. Pozwól sobie podróżować. Pozwól sobie podróżować. Systemy edukacji i komunikacji przenoszą ciebie i twoje pomysły w świat. Tak? Czyli edukacja i komunikacja będą bardzo ważne w twoim życiu, bo one przenoszą ciebie i twoje pomysły w świat, ale również mogą przybliżyć ci świat. Jak najbardziej. Wieczny rozwój, nieustanny rozwój, ale nie staraj się przybyć. Czyli niech twoje życie będzie nieustanną podróżą, bez wielkiego celu. Ale może towarzyszyć ci pewne napięcie, bo ty chciałbyś osiągnąć jakiś cel, jakiś punkt docelowy. Idziesz po spirali, rozwijasz się, doświadczasz życia, jesteś bardzo ciekawy świata, poruszasz się po spirali i masz w sobie pewnego rodzaju napięcie, bo chciałbyś już osiągnąć jakiś cel, jakiś punkt tej podróży, ale karta Sufiks mówi do ciebie tak. Zwolnij, aby się zrelaksować. Przerwij, aby cieszyć się pięknem wokół siebie. Przypomina mi to, ta sekwencja kart przypomina mi inną sekwencję, która mówi, że wszystko, co najważniejsze, odbywa się w tym momencie pomiędzy jednym a drugim oddechem. W tym momencie tej ciszy pomiędzy jednym a drugim oddechem, kiedy będziemy medytować nad tą chwilą, tak naprawdę zagłębimy się w rzeczywistość, w tajemnicę świata, w tajemnicę naszego bytu. Także medytujcie i oddychajcie głęboko, ale musicie, aby rozwijać się, musicie pozbyć się tego napięcia, tego oczekiwania, osiągnięcia jakiegoś celu podróży. Karty Tarota mówią o tym, że towarzyszy wam pewnego rodzaju napięcie. Mamy tutaj kartę mocy i sądu ostatecznego, która mówi o tym, że właśnie jesteście w takim wewnętrznym napięciu. Chcielibyście, macie taką wizję swojej przyszłości, że pewnego dnia coś mocnego się wydarzy. To tak niczym organy w jakimś kościele, które potrafią tak bardzo mocno zabrzmieć, wybrzmieć. Na karcie Tarota, karcie Sądu Ostatecznego często mamy te anioły, które mają te ogromne trąby i budzą ludzkość, tak? Trąbią, Przebudzają ludzi. I wy oczekujecie podświadomie, że taki moment przyjdzie, taki poruszający, bardzo, bardzo symboliczny, przełomowy moment, kiedy to zrozumiecie, po co tutaj jesteście, jaki jest cel waszej podróży i kim tak naprawdę jesteście. I pewnie wyobrażacie sobie, że to będzie taka meta, gdzie przybiegniecie do tej mety i ludzie będą oczekiwać na was, będą bić brawo, będą rozrzucać kwiaty do waszych stóp, ale co by było, gdybyście zrezygnowali z takiego wyobrażenia i po prostu cieszyli się tą podróżą przez życie? Bo może być tak, że kiedy dotrzecie już do punktu swojej podróży, tego mitycznego punktu podróży, to może się okazać, że tak naprawdę ten punkt jest tym samym, co punkt startu. Dlatego, że najważniejsze było po prostu, aby się rozwijać, aby pójść naprzód, aby odważyć się kosztować życie, poznawać życie. To było najważniejsze dla was, dla waszego wzrostu. To, że się odważyliście, że jesteście tymi podróżnikami, że chcecie się dowiedzieć, jak wygląda świat, jak wygląda inna rzeczywistość, jak wygląda rzeczywistość poza tym światem, jak żyją ludzie w innych krajach, w innych mentalnościach. Ta ciekawość jest tym paliwem, jest tym, co pozwala wam się rozwijać i wzrastać. Także opiekunowie, bo to czytanie dotyczy naszego połączenia z naszymi opiekunami duchowymi. Opiekunowie duchowi mówią, przekazują ci taką informację, że wszystko jest dobrze. Po prostu idź naprzód i ciesz się życiem. Nie staraj się wyobrażać sobie tego punktu docelowego, bo to nie jest najważniejsze. I jeszcze jedno. Bardzo ważne jest, abyś odnalazł swoje zwierzę mocy. Abyś miał swój totem zwierzęcy. To jest również ważne. To pozwoli ci się wyróżnić na tych ścieżkach życiowych i to pozwoli rozpoznać twoich współbratyńców, twoich braci duchowych. A stanie się to poprzez właśnie ten totem zwierzęcy. Okej, to jest przesłanie dla was. A teraz jeszcze przesłanie od Osho. Przypadkowo wylosowana, wybrana sekwencja. Może jakieś dopełnienie. Okej, popatrzmy. Co mówi Osho?
Gdziekolwiek się znajdziesz, gdziekolwiek się znajdujesz, ciesz się i celebruj. Niech twoja miłość, radość, uśmiech rozejdą się po całym świecie. No, czy to nie jest bardzo, bardzo pięknym podsumowaniem tego, co wcześniej powiedziałam? Czy to nie jest ta kropka nad i? Jeszcze raz. Gdziekolwiek się znajdziesz, ciesz się i celebruj. Niech twoja miłość, radość i uśmiech rozejdą się po całym świecie. Dziękuję ci, grupo numer 1. Pa, pa!